Żyjemy w epoce, w której zmęczenie stało się trofeum. Powszechne są frazy typu sen jest dla słabych, odpoczynek to strata czasu, czy kto się zatrzymuje, przegrywa. To gloryfikowanie wyczerpania stało się częścią nowoczesnej kultury, jakby ciągłe bycie zajętym było dowodem wartości i produktywności. Ale za tą retoryką kryje się brutalna prawda – chorujemy. Ciało i umysł nie zostały stworzone do nieustannego maratonu bez przerw, a rachunek zawsze nadchodzi w postaci wypalenia, depresji, lęku, załamania fizycznego. Zatrzymać się to nie poddać się, to przetrwać w świecie, który ciągnie nas ku autodestrukcji. Romantyzacja zmęczenia sprzedawana jest jako cnota. Filmy, media społecznościowe, motywacyjne przemówienia, a nawet firmy powtarzają tę samą mantrę. Pracuj, gdy inni śpią, biegnij szybciej niż reszta, nie trać czasu. I tak pauza zostaje utożsamiona ze słabością, lenistwem, przeciętnością. Paradoks polega na tym, że im bardziej przyjmujemy tę logikę, tym mniej ludzcy się stajemy. Ciągły pośpiech nie zostawia miejsca na refleksję, ciszę, twórczą bezczynność. Zmęczenie stało się stylem życia, a wielu ludzi dumnie nosi sińce pod oczami jak medale wojenne. Ale w rzeczywistości te sińce nie są oznaką zwycięstwa, to blizny systemu, który spala ludzi jak paliwo. Prawda jest taka, że współczesny kapitalizm potrzebuje naszego zmęczenia. Zmęczony pracownik mniej myśli, mniej pyta, więcej konsumuje. Kto jest zbyt wyczerpany, by reflektować, nie zauważa, że jego życie sprowadza się do niekończącej się listy zadań. W tym sensie zatrzymanie się nie jest tylko aktem troski o siebie, to akt polityczny. To powiedzenie nie mechanizmowi, który zarabia na twoim wyczerpaniu. Odpoczynek staje się formą oporu, bo w świecie nafaszerowanym zmęczeniem ten, kto odzyskuje siły, widzi dalej. Istnieje głęboko zakorzeniona iluzja, że ciągłe bycie zajętym oznacza bycie na właściwej drodze. Ale zajęty nie znaczy żywy. Ciągła gonitwa nie daje sensu, tylko przyspieszenie. Możesz spędzić lata, biegnąc od celu do celu i na końcu odkryć, że nigdy naprawdę nie żyłeś. Odpoczynek to nie strata, to ponowne połączenie. Kiedy się zatrzymujemy, odzyskujemy jasność widzenia tego, co naprawdę ważne, i często odkrywamy, że poświęcamy energię rzeczom, które nigdy nie wypełnią pustki w środku. Ludzkie ciało to organizm potrzebujący cykli, czuwania i snu, aktywności, spoczynku, wdechu i wydechu. Życie pulsuje rytmami, nie prostymi liniami. Ignorowanie tych cykli oznacza odcięcie się od natury. Świat współczesny jednak próbuje nas przekonać, że biologiczny rytm jest wrogiem sukcesu. Chcą, abyśmy byli maszynami, ale zapominają, że nawet maszyny wymagają konserwacji, pauzy, chłodzenia. Nie jesteśmy zaprogramowani, by produkować bez końca. Kiedy zmuszamy się do tej przemocy wobec siebie, chorujemy po cichu, aż ciało zaczyna krzyczeć. Cisza wokół tego chorowania jest ogłuszająca.
Ile razy słyszałeś, by ktoś otwarcie przyznał, że potrzebuje odpoczynku, bez poczucia winy? Kultura produktywności nie tylko nas przeciąża, ale też sprawia, że wstydzimy się zatrzymać. To błędne koło. Im bardziej jesteśmy wyczerpani, tym bardziej czujemy, że musimy udowodnić swoją wartość. Im bardziej udowadniamy, tym głębiej toniemy w zmęczeniu. Aż nadejdzie moment, gdy zatrzymanie przestanie być wyborem i stanie się przymusem, ciało się wyłącza, umysł się załamuje. Pauza wymuszona zawsze kosztuje więcej niż dobrowolna. Trzeba odzyskać prawdziwe znaczenie zatrzymania. Pauza nie oznacza porzucenia marzeń ani rezygnacji z życia. Oznacza danie sobie przestrzeni, by nie zgubić się po drodze. Ilu ludzi biegnie ku celom narzuconym przez innych, nie zdając sobie sprawy, że w gruncie rzeczy uciekają od siebie? Zatrzymanie to także spojrzenie w głąb i zadanie pytania, czego naprawdę chcę? Co ma dla mnie sens? Często odwaga zatrzymania bywa bardziej transformująca niż tchórzostwo kontynuacji tylko dlatego, że wszyscy kontynuują. Problem polega na tym, że zatrzymanie oznacza konfrontację z głębokim lękiem, strachem przed pustką. Gdy nie gonimy za zadaniami, cisza zmusza nas do zmierzenia się z życiem, jakie mamy. Może dlatego tak wielu ludzi wybiera zmęczenie zamiast pauzy, bo wyczerpanie daje iluzję postępu, podczas gdy cisza obnaża przepaść braku sensu. Ale ta konfrontacja jest konieczna. Tylko ten, kto się zatrzymuje, potrafi usłyszeć szepty duszy, te, które nie krzyczą, lecz są prawdziwsze niż jakiekolwiek zewnętrzne wymagania. Romantyzacja zmęczenia objawia się także w mediach społecznościowych. Są tacy, którzy publikują szesnastogodzinne dni pracy jak medale, inni pokazują sińce pod oczami jak trofea, jeszcze inni zamieniają nieprzespane noce w motywacyjne posty. Cyfrowa kultura spotęgowała mit, że zmęczenie jest oznaką wielkości. Ale za ekranami kryje się złamane pokolenie, młodzi pełni lęku, dorośli w depresji, starzy wyczerpani. Blichtr wyczerpania nie utrzymuje się poza feedem, w realnym świecie kosztuje zdrowie, relacje, lata życia. To ironiczne, podczas gdy społeczeństwo czci pośpiech, najwięksi mistrzowie ludzkości zawsze cenili pauzę. Filozofowie, pisarze, myśliciele, wszyscy rozumieli, że bezczynność jest kolebką głębokiej refleksji. Wielkie idee nie rodziły się na maratonach spotkań, lecz w ciszy, kontemplacji, w zdolności do odłączenia się. To, co dziś nazywamy lenistwem, kiedyś uznawano za mądrość, prawo do zatrzymania się, by pomyśleć. To prawo tracimy, zamieniając je na wyścig bez mety. Romantyzacja zmęczenia to powolna trucizna. Nie zabija od razu, ale stopniowo przeżera witalność. Budzisz się zmęczony, pracujesz wyczerpany, źle śpisz, wstajesz gorzej. I mimo to przekonujesz siebie, że to normalne. Normalizowanie zmęczenia to normalizowanie śmierci na raty.
Musimy odzyskać oczywistość, że życie to nie przetrwanie szalonej rutyny, ale posiadanie energii do odczuwania, tworzenia, kochania, kontemplacji. Życie wymaga obecności, nie tylko wysiłku. Zatrzymać się to nie porażka, bo prawdziwa porażka polega na ignorowaniu sygnałów ciała i umysłu, aż będzie za późno. Ile marzeń zostało pogrzebanych, bo ktoś wierzył, że musi jeszcze trochę wytrzymać? Ile rodzin się rozpadło, bo ktoś nigdy nie zatrzymał się, by spojrzeć bliskim w oczy? Ile błyskotliwych umysłów zgasło, bo pomyliło pauzę z klęską? Prawdziwą porażką jest biec aż do upadku. Prawdziwym zwycięstwem jest rozpoznać moment zatrzymania i mieć odwagę to zrobić. W odpoczynku kryje się pradawna mądrość. Dawne ludy szanowały czas zbiorów i czas spoczynku ziemi. Zwierzęta kierują się instynktem hibernacji. Sama natura odnawia się w cyklach. Tylko my, ludzie, jesteśmy na tyle szaleni, by wierzyć, że możemy złamać to prawo uniwersalne i mimo to prosperować. Odpoczynek to nie luksus, to część życia. Kto z niego rezygnuje, rezygnuje z siebie. Pauza ujawnia też coś istotnego, że wartość życia nie polega jedynie na tym, co produkujemy, ale na tym, czego doświadczamy. Kiedy się zatrzymujemy, dostrzegamy, że istnieją rzeczy niemierzalne wynikami, uścisk, krajobraz, muzyka, która porusza głęboko, cisza, która koi. Chroniczne zmęczenie kradnie te momenty, zamienia nas w tryby, które tylko się obracają, ale nigdy nie czują. Pauza przywraca człowieczeństwo. Zatrzymać się to gest pokory. To przyznać, że nie jesteśmy niezwyciężeni, że nie możemy wszystkiego, że potrzebujemy granic. Nowoczesny świat nienawidzi takiego wyznania, bo rozbraja ono logikę nieskończonej produktywności. Ale właśnie w pokorze znajduje się równowaga. Przyznać, że potrzebujemy pauzy, nie czyni nas mniejszymi, czyni nas bardziej prawdziwymi, pełniejszymi. Siła nie tkwi w wytrzymywaniu aż do złamania, lecz w wiedzy, kiedy się wycofać. Wielu nadal wierzy, że zatrzymanie to rodzaj oszustwa wobec siebie. Nie dostrzegają, że to właśnie w pauzie gromadzi się siły do dalszej drogi. Odpoczynek to część marszu, nie jego przerwanie. Żaden maratończyk nie biegnie bez nawodnienia, żaden umysł nie tworzy bez oddechu. Pauza to część procesu, nie jego koniec. To ona sprawia, że droga w ogóle jest możliwa. Być może największym błędem jest sądzić, że zatrzymanie to strata czasu. W rzeczywistości zatrzymanie to zyskanie jasności, energii i celu. To niewidzialna inwestycja, która wypłaca dywidendy w postaci zdrowia, trzeźwości i długowieczności. Wbrew toksycznym sloganom motywacyjnym, życie to nie tylko dotarcie pierwszym, ale dotarcie całym. Zmęczenie może przyspieszyć twoje przybycie, ale odpoczynek gwarantuje, że będziesz miał siły, by cieszyć się tym, co znajdziesz. Pilnie trzeba nadać nowe znaczenie aktowi zatrzymania.
Zamiast widzieć w nim znak porażki, powinniśmy widzieć inteligencję i troskę o siebie. Musimy stworzyć nową kulturę, w której odpoczynek będzie postrzegany jako niezbędny, w której pauza będzie celebrowana jako część życia, w której cisza nie będzie niewygodą, lecz szansą. Zatrzymanie to przepisanie własnego rytmu, a tylko ten, kto to robi, może naprawdę żyć. Może czas, byś zadał sobie pytanie, kiedy ostatni raz zatrzymałeś się bez poczucia winy? Kiedy ostatni raz spałeś, nie myśląc o tym, czego nie zrobiłeś? Kiedy ostatni raz oddychałeś bez pośpiechu? Te pytania bolą, bo ujawniają, jak bardzo zostaliśmy uwarunkowani, by bać się pauzy. Ale tylko gdy stawimy czoła tym odpowiedziom, możemy się zmienić. A zmiana jest konieczna, bo cena chronicznego zmęczenia jest zbyt wysoka, by nadal ją płacić. Na końcu przekaz jest prosty i radykalny: zatrzymać się to nie porażka, to przetrwanie. A przetrwanie w świecie, który romantyzuje zmęczenie, jest już aktem rewolucyjnym. Nie obwiniaj się, że potrzebujesz odpoczynku. Nie wstydź się pauzy. Nie jesteś maszyną. Jesteś człowiekiem. A życie nie wymaga pośpiechu, wymaga obecności.